Miniony tydzień był bardzo ciekawy na giełdzie, zarówno na giełdzie polskiej, jak i giełdach zagranicznych. Generalnie rynki poruszały się pod dyktando po pierwsze spadającej ceny ropy naftowej, która jest na kilkuletnich minimach, po drugie osłabiającego się rubla, który w ciągu ostatniego tygodnia osłabił się około trzydziestu procent. Ta sytuacja również bardzo dynamicznie się zmienia z godziny na godzinę, ponieważ, jak się okazuje, rubel jest niepłynną walutą i wahania kursu są bardzo wysokie. Spadek cen ropy spowodował przecenę europejskich i amerykańskich spółek surowcowych wydobywających ropę naftową, co pociągnęło za sobą giełdy w dół o około czterech procent zarówno w Stanach, jak i w Europie, jak i w Polsce. W chwili obecnej wydaje się, że mamy do czynienia z lekkim przesileniem i możliwe jest lekkie odreagowanie w górę. Natomiast warto mieć na względzie, że problem rosyjski, e, prawdopodobnie pozostanie jeszcze na wokandzie przez dłuższy okres czasu i nawet jeżeli będziemy mieli w chwili w najbliższym czasie odreagowanie w górę, to problem może wrócić w przyszłym roku ze zdwojoną siłą. Złoty się osłabił, jednak biorąc pod uwagę, e, inne waluty regionu, jest bardzo, e, mocny i stabilny, ponieważ osłabił się około jednego procenta versus turecka lira około pięć procent, forint węgierski około dwóch procent, no i oczywiście rubel około trzydziestu procent. Także w tym kontekście polska waluta jest stabilna. W najbliższym czasie oczekiwałbym stabilizacji kursu złotego, nawet z możliwością lekkiego umocnienia. Z ważnych danych na początku tygodnia mieliśmy dane dotyczące inflacji w Polsce, która w dalszym ciągu wykazuje presję spadkową, mamy deflację. Wczoraj mieliśmy wskaźniki P M I dla Europy i I F O niemiecki, który pokazuje, że nastroje przedsiębiorców są całkiem niezłe w Europie. Natomiast, y, w dniu dzisiejszym mamy produkcję przemysłową w Polsce. Jako niespodziankę dnia należy wskazać umocnienie się, y, dzisiejsze rubla, y, co może być zapowiedzią przesilenia na tym rynku i lekkiej poprawy nastrojów. Jeżeli założymy, że mamy do czynienia z przesileniem chwilowym na rynku, jako spółki dnia można wskazać przecenione mocno spółki z ekspozycją rosyjską bądź też operujące na rosyjskich rynkach, takich jak Kernel czy Serinus Energy.